Spoko.
Cześć, nazywam się Michał Prusak, jestem trenerem boksu w K B Legia i jednocześnie kibicem boksu olimpijskiego i zawodowego. Uważam, że boks olimpijski w Polsce nie jest wystarczająco doceniany i promowany w mediach, dlatego chciałbym stworzyć wideobloga i pokazać Wam boks od kuchni, czyli przygotowania do zawodów, zawody, zawodników, trenerów.
Pokażę wam teraz najlepszą akcję Jebesta Marcina. What's up?
Siemaneczko, dzisiaj kolejny wywiad i kolejna nietuzinkowa postać polskiego boksu, czyli Rafał Jackiewicz, były mistrz Europy i pretendent do mistrzowskiego pasa I B F. Udało mi się z nim przeprowadzić wywiad i zapraszam do oglądania tego wywiadu oraz do przeczytania książki, bo na pewno jest w niej sporo informacji, o których nie, nie, nie wspominałem w wywiadzie. No i oczywiście też zapraszam do subskrybowania kanału, bo to w jakiś stopniu pomoże do promowania boksu olimpijskiego i boksu zawodowego. Hej! Gdybyś mógł cofnąć czas, zmieniłbyś coś w swojej karierze?
To jest pytanie w stylu: Rafał, co byś zrobił, jakbyś mógł cofnąć czas? Dupa. Nic bym nie zrobił, bo nie mogę cofnąć czasu, nic bym nie zmienił, e, wszystko się potoczyło w taki, a nie w inny sposób. E, dzięki temu może dzisiaj jestem taki, jaki jestem i walczyłem tak, jak walczyłem i tak się można powiedzieć ukierunkowałem jako człowiek. E, nie chcę się zastanawiać, dlatego że po prostu, że i tak tego nie zrobię, tak to się nie stanie, to po co mam sobie zaprzątać głowę? Wiele rzeczy mogłabym zrobić inaczej, jakbym mógł, ale po co? Mam o tym myśleć.
Boks to sport indywidualny. Jakie warunki według Ciebie musi mieć zapewniony zawodnik, by ciągle podnosić swoje umiejętności?
Jak jeżeli chodzi o mnie, ja tak naprawdę sukcesy zacząłem odnosić w momencie, kiedy miałem wszystko zapewnione, czyli trenera, czyli wypłatę, czyli regularne walki, treningi, wszystko miałem ułożone, miałem cały dzień. Mój dzień wyglądał tak samo. Rano wstaję, rozruch, jem śniadanie, jadę na trening, robię trening, wracam, jem obiad, odpoczynek, drzemeczka, na drugi trening wracam i tak wyglądał mój dzień, tak wyglądał mój tydzień, tak wyglądał mój miesiąc, mój sześć, osiem, dziesięć tygodni, zależy jaka walka i się przygotowałem, później tydzień, dwa przerwy yy, po walce i znowu to samo i tak to wyglądało naprawdę przez wiele lat. Yy, I dzięki temu osiągnąłem sukces, miałem wszystko zapewnione. Yy, Jakbym tego nie miał, no to bym po prostu walczył tak wcześniej na samym początku, czyli po prostu jadę, walczę, wygram, przegram, zarabiam i wracam do domu. Także yy, to zaplecze musi być, jeżeli ktoś ma się skoncentrować tylko na boksie, to ma szansę osiągnąć większy sukces niż ten, co po prostu będzie pracował i będzie sobie trenował i będzie gdzieś tam sobie walczył.
Znasz się z Marcinem Najmanem.
Marcin to mój kolega, tak. Marcin to mój kolega jest. To, że on odpierdala takie rzeczy robi, kurwa, ten Marcin, kurwa. No co, no, no jest taki, jaki jest, no, no ale to jest mój kolega, mi nic nie zrobił, ze mną się rozliczył za jedną walkę, czy tam za drugą, jak walczyłem u niego, także ja nie mam z nim problemu. To, że gada większe głupoty jak ja, to, no to, no to ten, no nie, no, no, no Marcin jest bardzo dobrym aktorem.
Zajebisty. Marcin. Oddaj kurtkę. <laughs>
Jak podchodzisz do walk freakowych, którzy niejednokrotnie są lepiej opłacani niż profesjonalni sportowcy?
Ludzi boli to, że ktoś dostaje kasę za coś, za co nie powinien dostać tyle, bo jemu się należy więcej. Kurczę, to nie jest tak, no dlaczego? Jeżeli, jeżeli ludzie chcą oglądać jakąś walkę, kogoś, nie wiem, kucharki, kurde, nie wiem, z dyrektorem szkoły i ktoś za to zapłaci, a ktoś to chce obejrzeć, to dlaczego nie? Ja mam płakać, że kucharka zarobiła więcej ode mnie, bo ja całe życie trenuję i walczę? Nie, dlaczego? Tak samo jak ja. Ja na przykład nigdy nie patrzyłem na to, kto zarobił na mnie ile, tylko ja patrzyłem, czy po prostu mi pasuje ta kwota, którą ja mam dostać za walkę, tak? Jeżeli mi pasowała, to ja nie patrzyłem, że ktoś przy mnie mógł zarobić jeszcze więcej. Nie, no bo ja się na to zgodziłem. E, oczywiście chciałbym zarobić te wszystkie jego pieniądze i moje pieniądze, czyli wszystkie moje tak naprawdę, no ale niestety życie jest takie, jakie jest, sport czy, czy, czy walki właśnie freakowe. Ktoś za to płaci, ludzie chcą oglądać, ja nie mam z tym problemu. Się bardzo ciężko trenuję, całe życie się poświęcam i zarabiam mniej niż, kurde, pijaczka czy pijaka, ale no, no i co z tego? No i, no, no i dlaczego ja zazdroszczę? No tak, chciałbym też zarabiać. Czy chciałbym być na ich miejscu, yy, jeżeli chodzi o życie? Nie, kurde, chciałbym być. Jestem tu, gdzie jestem, jestem tu, gdzie sobie wypracowałem, tu, gdzie mnie pokierowało różne sytuacje i powiedzmy różne tam rzeczy, które ja po prostu po drodze zrobiłem w moim życiu. Czy mogłem lepiej? Tak, mogłem lepiej. Mogłem być mistrz świata? Mogłem być mistrz świata. Mogłem być bogatszy? Mogłem być bogatszy. Nie jestem? Nie. A dlaczego? Tak wyszło i tyle. siedemnastego luty, czyli za chwilę czterdzieści cztery lata, czyli, czyli, czyli... Jakoś tak, kurde, to szybko zleciało, kurde. Czy czuję różnicę? Wiesz co, ja bardziej czuję różnicę, jeżeli chodzi o moją psychikę, bo e, ja już nie jestem zawodnikiem, który, który jest nastawiony na walkę, ja już nie mam tej iskierki, tego ognia, ja już jestem, jestem bardzo doświadczony, jestem mądrym, inteligentnym człowiekiem, wbrew pozorom. Jednak jestem mądrym, inteligentnym naprawdę i zawodnikiem, i człowiekiem, dlatego ja po prostu wychodzę i ja patrzę, żeby nie dostać jakiegoś ciosu, a to już tak się nie da walczyć, to już się tak nie da wygrywać, bo myślący zawodnik o tym, żeby nie przyjąć ciosu, a zamiast zadawać, to, to, to już jest, to już jest p***, a nie, a nie zawodnik, także już trzeba kończyć i ja to robię. Już niebawem się dowiecie, walka z Kevinem Gruchałą, dokładnie kiedy to będzie ostatnia walka. Po tej walce już nie wrócę, tam już tylko później cyrki, sparingi za kasę, gdzieś jakieś pokazówki i nic więcej. Po prostu jak miałbym wrócić później już na zawodowy w, w ring, to naprawdę za duże pieniądze, a treningi prowadzę cały czas, zarabiam na tym, mam stawkę sto pięćdziesiąt za godzinę, zapraszam. Nigdzie lepiej się nie nauczycie jak u mnie, nikt wam lepiej mongolskich teorii nie przewinie, także jak już to przychodźcie do mnie.
Powiem tak, jestem zajebistym trenerem, jeżeli chodzi o trenerkę, o nauczenie, o wytłumaczenie, o pokazanie. Nie czuję tego w ringu. Nie umiałbym stanąć w narożniku, wytłumaczyć, powiedzieć, poprowadzić. Jestem człowiekiem, który ma dobrą wiedzę, dużą wiedzę, jeżeli chodzi o boks i jestem, można powiedzieć, wygadanym i mówię całkiem e, mądre rzeczy. Czasami się zdarza głupie. E, ale na przykład do komentowa- do komentowania się na przykład nie nadaje, także do narożnika nie. E, przepraszam, a czy lizaki dla mnie też jakieś są, czy tylko dla dzieci, czy jak to jest? Jak będę wychodził, to wezmę. Trzy. Trzy. <laughs> Pozdrawiam wszystkich moich hejterów. Niech nie będzie z wami, ale ten. Yeah!